Dzień dobry, witam bardzo serdecznie po małej przerwie. Było to spowodowane tym, że nie było mnie w domu, więc nie mogłem nagrywać, co bardzo mnie bolało, ale jestem i trzeba nadrobić ten stracony czas. Na wstępie pozdrawiam i macham bardzo mocno do moich wspierających. Dwunastu wspierających ludzi, którzy rzucili pieniądze, jak dla takiego grajka w przejściu podziemnym. Pozdrawiam też subskrybujących. Fajnie, że jesteście. Królowa Przetrwania, odcinek piąty. No, nie będę ukrywać, że pierwszy sezon jednak siadał mi lepiej. Pomimo tego, że w drugim sezonie osobistości, nasze żyjące memy, nasze małpeczki w cyrku są, no, są wyższej półki. Są bardziej kontrowersyjne, bo tak, w dzisiejszych czasach, żeby dostać angaż w programie, trzeba być przede wszystkim kontrowersyjnym. No ale coś tu nie dowozi. Może scenarzyści za bardzo się rozleniwili. My dostajemy konkurencję, jedną konkurencję lub półtorej konkurencji na odcinek. To naprawdę sprawia wrażenie, że oni wszystkie konkurencje, jakie były, wymyślili na jakimś brunchu. Usiedli przy stole w pięć osób i w godzinkę napisali wszystkie konkurencje do programu. No jest to trochę niepoważne. No ale odcinek piąty wyjątkowo mnie, delikatnie mówiąc, zbulwersował. Odcinek piąty powodował u mnie chęć zniszczenia czegoś w moim domu. I to są te emocje, które zapewne chciał wywołać twórca, ale ja takich emocji nie lubię, bo wkurzał mnie ten program. Brak ustalonych zasad, irytujący, irytujące pewne osoby. No dobra, co tutaj będę się rozpieszczał? Rozbijmy. Step by step. Odcinek piąty. Królowej Przetrwania. Co oczywiście tu nie ma nic wspólnego z przetrwaniem, no bo one nie muszą tam przetrwać. No. Zapraszam. Odcinek piąty zaczyna się tym, że wygrana drużyna Power Rangers, znaczy się Angels, wchodzą do tego kampu bogactwa. Oczywiście uczestniczki stosują ten bardzo irytujący dźwięk, tak zwany woogers, bo dziewczyny po prostu robią uuu przez bardzo długi czas. No i bolą uszy, tak? Tam pewnie montażysta, jak siedział na słuchawkach, no to musiał ten poziom decybeli obniżyć znacząco. Pierwsze minuty odcinka to delikatne spiski polegające na tym, że podczas konkurencji, która jest bardzo istotna w przetrwaniu w dżungli, czyli jeżeli jesteś rozbitkiem na wyspie, no to jedną z takich czynności, które musisz wykonać, żeby przetrwać, no to musisz wbiec sto metrów w głąb morza, wrócić, namoczyć się i tą wodą, którą zebrałeś lub zebrałaś swoimi ubraniami, wyrzymać do akwarium, żeby przetrwać. No i tam drużyna Power Rangers, tam gdzie jest ta Gocha, tak, i ta Milfica, tak trochę oszukiwały, bo one wodę piły i wlewały ją do akwarium. Oszukują.
W dzisiejszym konkursie y, przeciwna drużyna zielona oszukiwała cały czas. I wtedy jak oni pili wodę, to woda ciekła, więc im się wyla- wylewała woda, więc to było nie fair.
No i drużyna Jungle Lions, której przewodniczką jest Bożenka z klanu, Kaczorowska, no są źli, że oni oszukują. No ale kurwa, jeżeli nie Izu nie reaguje na oszustwo, na oszustwa w konkurencjach, tak, gdzie są ewidentne pro- protesty, no że można zwarować, tak? Ile tam jest kamer? Chyba z pięć. I prowadzący program nie reaguje, to znaczy, że można oszukiwać, że można lecieć w chuchu. Więc dupy od Kaczorowskiej, zamiast płakać, jak to są oszukiwane, powinny same zacząć oszukiwać. Może tak potruć lekko jedną uczestniczkę. W dżungli są różne stworzenia. Niech tam coś dodadzą od siebie do potrawki, tak? Czemu by nie? Albo jakiś wilczy dół wykopać, żeby jakaś wpadła i se kostkę skręciła. No trzeba grać, to jest przetrwanie, tak? Następnie dostajemy kuriozalną rozmowę Gochy, Milficy i Katarzyny Nast. O tym, że Katarzyna Nast na przykład, nie wiem, chyba smaruje, już nie chce mi się weryfikować tego, zażywa jakąś małą ilość jadu z żaby. I ona od tego momentu nie choruje.
Odkąd ja zaczęłam robić kambo, to w ogóle nie choruję. Zupełnie. Zero, nic mi się nie dzieje. I kambo to jest w ogóle, to jest taka maleńka żabka.
A co to jest?
Ją się łapie, tam roz, rozciąga na takich patyczkach, pobiera z niej jad i wypuszcza w dżunglę.
I potem gadają o ayahuasce. No i wiadomo, jak to Gocha, ona zna tylko jedną używkę, o nazwie alkohol. A Katarzyna Nast mówiła o ayahuasce. Wiesz, o co chodzi, wywar z szamanem w Peru pijesz. I niektórzy źle to przechodzą, a niektórzy mają cudowny lot, spotykają się z bóstwem. Najczęściej z tego, co słyszałem po D M T, spotykasz obcą cywilizację. Jest to bardzo interesujące i nie ukrywam, że kiedyś chyba bym też przypierdolił takiego białą chmureczkę, pójść na piętnaście minut spać i spotkać potężną cywilizację szerszeni. Może kiedyś. No ale Milfica, jako wykładowczyni uniwersytecka, ona zaczyna gadać, że ona wierzy tylko w to, co jest naukowo potwierdzone.
Znaczy ja wierzę w rzeczy, które, które namacalnie, historycznie są sprawdzone, zbadane.
To nie jest nic złego w tym oczywiście, ale ona jest tym typem człowieka, tego, to jest odwrócony foliarz.
Osoby, które ślepo wierzą w naukę, że nieważne co powią, powiedzą uczeni, to jest sto procent prawdy. Bo przecież naukowcy, oni się nie kierują też, nie wiem, polityką, finansami, nie? Oni są nieprzekupni. Nie będą naginać na przykład badań, żeby było na ich stronę. Lub jak pojawią się badania, które oba-, obalają ich odkrycia, to nie będą tego podważać, no bo przecież jak ja mam się mylić? To ja się myliłem? Mam już nie być tym słynnym profesorem, tylko jakiś inny młokos nim będzie? To jest odwrócone foliarstwo i Milfica to reprezentuje. Kiedyś lobotomia była cool, tak? Czajcie to? Naukowcy mówili, że lobotomia wyleczy kobietę z depresji. <laughs> A jak teraz patrzymy na lobotomię, co? Na palenie papierosów, na jedzenie cukru, cukierków, słodyczy. Czy teraz jak patrzymy na jedzenie mięsa nafaszerowanego antybiotykami, złej jakości paszą, że warunki trzymania też mają na to wpływ. No ale jedzenie jest przebadane, można jeść, tak? Jakiś naukowiec przybił pieczątkę, że można opierdolić tego kuraka. Irytuje mnie to. Ta kobieta, ten babsztyl. Irytuje mnie to, że ona uważa się, że jest istotą wyższą, bo wykłada jakieś fafluny na uniwersytecie, tak? Nawet to zastosowała. Ten ostatni, ostatnią deskę ratunku, jaką stosujesz w dyskusji. No bo jedna z nich jest, a ile ty masz lat? Jesteś za młody, żeby cokolwiek wiedzieć. Numer jeden. Numer dwa, zapytanie o wykształcenie. Jak tam Katarzyna Nast mówiła o tych szamanizmach, wiecie, spotkaniach w ogóle z najwyższym i pozytywnym myśleniem i integracji z naturą, duchownością, energią, to Milfica zada pytanie, a czy mogę ciebie zapytać, Katarzyna, jakie ty masz wykształcenie? No i Katarzyna powiedziała, no, że jest e, inżynierem architektury e, jakiejś tam, jakiejś na zewnątrz, nie pamiętam, przyrody czy coś.
I, i, jeśli mogę zapytać, jakie ty masz wykształcenie?
Jestem inżynierem. Ja skończyłam architekturę krajobrazu.
Inżynierem czego?
A jakby była na przykład kucharką. Są te takie polityczne zagrywki, że jak nie ma o co się dowalić, no to lecimy. Edukacja. Albo wiek, tak? Ageism tak zwany. Jak coś, to szafka nie jest krzywa. Mam po prostu bardzo ciężką kamerę, a mam statyw za dwieście złotych, który służy do aparatu fotograficznego, nie do kamery. Więc jest krzywo. Zresztą ten statyw ma chyba osiem lat. I potem następuje coś, co odebrało mi jakiekolwiek resztki szacunku do Milficy. Bo ona zastosowała prawo młodego Murańskiego, czyli Nie powiedziałeś nic, to nie powiedziałaś w ryj.
Nie powiedziałeś nic, to nie powiedziałeś w ryj.
Ponieważ Milfica z naszą kochaną Katarzyną Nast prowadziła rozmowę. Wyglądało na to, że nawet to była dość długa rozmowa. No jak taki typowy tchórz. Tak, to jest niby silna kobieta, niezależna, która wygrała z hejtem, bo rozwiodła się z znanym mężczyzną i on zatrudniał agencje P R-owe, żeby ją zniszczyć, jej rodzinę, jej dzieci. Robi to co taki hejter. Wiecie, z małym fiflakiem, przytłuszczone włosy, jakieś pryszcze, buty D K czy coś w tym stylu. Siedzi zgarbiony przy komputerze z okruszkami i hejtuje. Bo ona powiedziała coś o Kasi Nast. Dopiero gdy Katarzyna Nast sobie poszła, ona sobie poszła z tą gochą, tak, do namiotu i powiedziała, że Katarzyna Nast powinna otworzyć stronę o nazwie w w w kropka pierdolita kropka p l i zaczęła się śmiać.
To jest taki portal, wiesz, można, mogłaby Kasia otworzyć w w w kropka pierd kropka p l.
A czemu nie powiesz to, silna, niezależna kobieto, która wykłada, ty, ty jesteś strefa wyższa, jesteś nau-, wykładowcą, naukowcem, ty kształcisz ludzi, a nie jesteś w stanie powiedzieć w twarz Katarzynie, okej, Katarzyna, dla mnie jesteś pierdolnięta. No nie, obsrane nach. I już to jest, to już była ta chwila, że ten program zaczął mnie autentycznie irytować. Miałem ochotę zniszczyć chociaż jeden talerz. Naprawdę, miałem ochotę. I tak, proszę Państwa, mogę być nazywany fanboyem Katarzyny Nast, bo jestem fanboyem. Moim marzeniem byłoby nagrać o niej dokument na Bali czy tam gdzieś. To byłoby coś cudownego. Naprawdę. No ale Katarzyna Nast jest właśnie takim idealnym żyjącym memem, ponieważ jest kompletnie nieszkodliwa. Nie, nie wywołuje negatywnych emocji, tak? To jej gadanie o, nie wiem, o orgazmie bezdotykowym, o smarowaniu się jadem żaby, tak? Czy zrobienie pogrzebu szczura. To jest, wiecie, no, fajne. I potem dochodzimy do sytuacji, gdzie Ola Tomala, to jest chyba, ona się wysuwa na topową antagonistkę, nie? Naprawdę. Kobieta, nie dość, że ona ma przez cały program wyraz twarzy typowej Polki księżniczki, nie? Jakby jej ślina, którą wydziela, miałaby smak cytryny. Cały czas jest skrzywiona, nie? Cały czas ma jakiś problem. Ona jest najbardziej pokrzywdzoną kobietą na świecie. Naprawdę, najbardziej pokrzywdzoną. Izu ją wzywa tam do jakiegoś, nie wiem, nawet nie jest biuro, nie? To miejsca kwadrat na kwadrat, gdzie jest, są pochodnie, stół i Izu mówi, z tego powodu, że nikt na ciebie nie zagłosował, żeby cię odpulić, ty otrzymujesz prawo odpulenia dwóch osób. Po jednej z każdej drużyny. Tak?
Dziś w nocy nastąpi eliminacja.
I to ty zdecydujesz, w które.
I ja mówię, ja pierdolę, to teraz się zacznie. Zacznie się bitch face i taki smutek, o Jezus, z przykrością stwierdzam. I proszę Państwa, no dochodzi do tego, że Ola Tomala odpula tą dwuczłonową czarnowłosą Stępień coś tam. Odpula ją.
Z Jungle Lions wybieram Magda, wybrałam ciebie.
Dobra, spoczko.
Kobiety, która no też ma śmietnik w głowie, bo płakała z tego powodu, że musiała kosmetyki Izy Trybały nosić. Że musiała nosić kosmetyki Izy Trybały i jeszcze Iza Trybała w ogóle nie skumała jej problemu. Że to jest takie trochę wyolbrzymione. No ale została odpulona przez kobietę, która ma jeszcze większy śmietnik. Jeżeli porównać śmietniki Stępień i Izabeli Tomali, no to Stępień ma śmietnik wielkości pojemnika na bioodpady. No jeżeli ktoś segreguje bio, no to używa w pomieszczeniu małego pojemnika. No bo gdzie będziesz pięć litrów w domu trzymać kompostu? Bo zaczną ci się ziemniaki pod zlewem rosnąć. <laughs> Masz mały pojemnik, żeby wywalać i szybko umyć, a nie szorować potem. No ale e, Ola Tomala to ma śmietnik w głowie wielkości zmieszanych. Wiecie, czarny wielki kontener, bo tych zmieszanych najwięcej produkujesz. No ale potem Ola Tomala robi coś, co skarpetki mi wyleciały do, do pralki od razu. Zdjęły się same i uciekły. Odpuliła Katarzynę Nast.
Chciałam wybrać jedną dziewczynę. I wybrałam Kasię.
Okej.
I to jest cały dramatyzm Katarzyny Nast, że po prostu została wybrana do złej drużyny. I wybranie jej przez Milficę, tak? Tak mi się wydaje chyba. Już nie chcę mi się tak do tyłu kierować. Było jej gwoździem do trumny. Było gwoździem do trumny szczura, że poszła na ten pokład do tych, kurde, Power Rangers, Angels, tak? Kosztowało ją to, że odpadła z programu. Jeżeli nie była zakontraktowana na tyle odcinków, bo my nie wiemy cały czas, czy te osoby mają kontrakt na ilość odcinków i mają pensję płaconą, bo czy za darmo tam nie są, czy serio tam jest, są odpulane. No, tego się nigdy nie dowiemy. Oczywiście zanim Ola przystąpiła do poinformowania drużyn, kto zostaje odpulony, no to pierw, jak Ola zaczęła wchodzić do kamery, jeżeli jeszcze raz usłyszę u tej Gochy,
Wchodzi Ola i od razu mam e, w głowie idę do bidy.
jak mówi, idę do bidy, bida, wymyśliła tą bidę i będzie jednym sloganem gadała. No nic dziwnego, że Max co ściągnęła, to bycie w Google Box. Kto w ogóle ogląda ten program Google Box, ty?
Lu- ludzi, którzy oglądają, jak siedzą, oglądają program T V N-owski jakiś i komentują. Super. Albo jak powie coś o mężu i dzie- dzieciach, tak? Co to w ogóle jest? Mogli wziąć Gochę Gochę. Gochę Magical, a nie Gochę T V N-owską. No ale dochodzi do tej konfrontacji, na którą czekaliśmy. Bo przypominam tylko, że od początku Ola Tomala, no może nie od początku, od momentu, kiedy pojawiła się Bożenka, Agnieszka Kaczorowska, Ola Tomala, jak pięcioletnie albo ośmioletnie dziecko, ma żal do, do właśnie Bożenki o to, że ona jej nie rozpoznała, bo one kiedyś się przycinały na turniejach. Jakby to było jakaś, jakaś straszliwa zbrodnia, że nie poznajesz mnie? I proszę Państwa, no i ona na peł-, jak Denis, nie? Zanim powiedziała, o co chodzi, podbija od razu do Kaczorowskiej, mówi, ty mnie w ogóle nie poznajesz, ty?
Ty, Agnieszka, naprawdę mnie nie poznajesz?
A skąd ja mam cię poznać?
Z tańców?
Kaczorowska tak. Ona, a dla, mam, jest jakiś powód, dla którego mam cię rozpoznawać? Proszę Państwa, ona powiedziała, że one spotkały się w finale, w tańcu, w przedziale szesnaście osiemnaście.
Jakie było twoje największe osiągnięcie, gdzie mogłyśmy się zobaczyć, na przykład ten sama runda?
Mogłyśmy się zobaczyć w Mistrzostwach Polski szesnaście osiemnaście w Warszawie. Byliśmy wtedy razem w finale. No dobra, widocznie nie pamiętasz, no widać, no nic się nie zmieniłaś.
Czaisz to? Ja myślałem, że one się niedawno przecinały. I nie pamięta. Co ona ma za, co ona ma za śmietnik w głowie? Że ona chodziła taka skwaszona, jak właśnie cytrynowa księżniczka Polka, że znana osoba nie rozpoznała Oli Tomaluni. Gdy miała szesnaście lat, ty, na konkursie tańca, gdzie tam pewnie było kilkaset osób, nie tylko uczestników, ale różni ludzie, tak? I ona wtedy już była Bożenką. Tu dużo ludzi do niej pewnie podchodziło. Czaisz to?
Myślałam, że Agnieszka powie, przypomniało mi się, jednak cię kojarzę, sorki, że cię nie poznałam, dla mnie to było dziwne, trochę słabe.
Ale to jest jakiś grzech, że ja cię nie pamiętam?
Tak?
To jest jakieś coś strasznego, że ja cię nie pamiętam. Bardzo cię przepraszam, że cię nie pamiętam.
Nie.
Nigdy się nie kolegowałyśmy.
Nie, nie kolegowałyśmy się, to fakt, ale razem tańczyłyśmy.
Więc chyba trochę mam prawo cię nie pamiętać.
I nikt nawet nie, za, nie wybuchnął tam śmiechem. To jest problem tych kobiet tam. Że nikt jej nie powie, ty kobieto, ale ty masz śmietnik w bani, ty masz pretensje o to, że ona nie poznała ciebie, jak miała szesnaście lat i była w finale i była skupiona na tym, żeby wygrać, a nie żeby, nie wiem, zapamiętywać twarze? Nie wiem, czy wiesz, ale Agnieszka Ko- Kaczorowska nie pracuje jako rysownik w policji, tylko jest, zajmuje się tańcem i aktorstwem.
Kobieta to jest chodzący śmietnik. Ja jestem ciekaw, czy płaci za dodatkowy zbiornik. Czyli, że jak mieszka, to musi płacić za wywóz śmieci komunalnych plus dwadzieścia złotych za wywóz śmieci z głowy. No i potem jest absolutne kuzorium. Tak, wiem, że mówi się kuz-, kuriozum, ale kuzorium jest z filmów. Oglądaj trochę filmów polskich, cepie. No. Gdy Katarzyna Nast odchodzi, moje serce krwawi, płacze. Jest rozdarte. Nawet płuca są rozdarte. Odchodzi jedna z osób, dla której... Nie no, głównie dla Katarzyny Nast oglądam, oglądałem ten program. Ona odchodzi. Została odpulona. I wtedy te cudowne Power Rangers dziewczyny, miłe, cudowne, zaczynają masowe opieranie dupy. Czajcie to? One zaczęły gadać, że to Katarzyna Nast jest toksyczna. Że one nie czuły się swobodnie przy niej.
I narzucanie, wiesz, jakby tego masz myśleć tak, masz pozytywnie, nie patrz na to, to nie dotyczy ciebie.
Mm, tak.
To wiesz, jakby to, ale ona to powiedziała.
Tak, tak. I nie może też usprawiedliwiać czegoś, że ktoś się zachowuje specjalnie tak, a nie inaczej,
No, bo o to mi chodziło.
Ale ona to
usprawiedliwianie.
Ja się czułam tym deptana.
powiedziała.
Może moje, moje wewnętrzne ja jest deptane.
Tak, że, że nie miała przestrzeni.
Czy ty byś się, ziomek, nie czuł swobodnie, jakbyś miał w grupie typa, który chodzi cały czas na, bo-, na bąkany? Jest na, napizgany jest, no. Może trochę by irytował po czasie, tak? Ale jest kompletnie nieszkodliwy, no bo jest spizgany, no. Zapalił wiadro i przyszedł posiedzieć. Rozumiecie to? Katarzyna Nast dla nich była największym problemem. Nie Ola Tomala skwaszona mina, o mój Boże, babcia mi nie żyje i miałem straszne dzieciństwo i nie mogę się do, o tym podnieść i ludzie mnie wyzywałem, ja jestem cały czas sama. Chodzący wampir energetyczny. Lub positive vibe. Trochę toksyczny też może być ten pozytywny vibe, ale jest mało szkodliwy, no. Nikomu Katarzyna Nast nie, na, na, nie narzucała, nie wiem, oddawania krwi menstruacyjnej w ziemię, czy nacierania się żabą. Tylko mówiła o tym, jak ona, tak? Że nie trzyma emocji, wyrzuca je z siebie, że coś tam, że coś tam. To możesz tylko siedzieć i kiwać, no, mhm. No, mi to nie pasuje. Nie, może ja jestem jakiś dziwny. Może przemawia przeze mnie fascynacja Katarzyną Nast, no ale te tłumaczenia, które one dawały, to jest jakiś absurd. Potem dostajemy pod koniec, ostatnie siedemnaście minut programu, dostajemy konkurencję. Bo ten program polega na, głównie na konkurencjach, tak? No bo tam się zarabia pieniądze lub miejsce w danym kempie, lepszym lub gorszym. No i dostajemy kolejne, proszę Państwa, zadanie, które ma, no jest bardzo istotne w przetrwaniu. Jeżeli znajdziesz się kiedyś w sytuacji ekstremalnej, z dala od cywilizacji i musisz przetrwać, to jednym z, jednym z zadań, które musisz wykonać, to pozbieranie śmieci.
Zadanie polega na posprzątaniu plaży.
I bardziej niż rywalizacja liczy się tu dokładność.
Co się liczy?
Dokładność.
A, dokładność.
Dokładność.
Nie lubię sprzątać po kimś, bo mnie to bardzo wkurza, że ludzie nie potrafią po sobie trzymać porządku. No ale w dobrej wierze jestem w stanie to zrobić.
Tak, w programie o nazwie Królowa Przetrwania twórcy stwierdzili, że konkurencja zbierania śmieci jest okej, bo wiecie, klimat i trzeba dbać o środowisko. Nie przeszkadza to potem T V N-owi zrobienie reklamy Coca-Coli, Marsa czy innych firm, które są odpowiedzialne za, za ten gigantyczny syf i produkcję plastiku i innych śmieci. Wyzyskiwanie biednych plemion, wiosek, pozbawiania ich wody, et cetera. No i plus jeszcze choroby związane z nadmierną ilością cukru. Państwa, Izu daje zadanie oczywiście charytatywne. Ten, kto wygra, może zamiast dziesięć kafli wziąć dla siebie, przeznaczyć na jakiś cel. Uważam to trochę śmieszne, że w programie o tak wielkim budżecie dają na coś dziesięć koła. Pewnie jeszcze muszą zapłacić od tego podatek. Dajcie przynajmniej pięćdziesiąt kafli, a może i sto. No ale potem mamy kolejny zgrzyt, kolejną niesprawiedliwość i kolejny przykład tego, że w tym programie nie ma żadnych zasad. On po prostu let's roll. Akcja i nagrywamy. Ponieważ miało być, że drużyna, która wygra, może przekazać dziesięć koła. No ale nie może być tak, że drużyna, która przegra, nie sobie przekazuje nic. Więc wymyślili, że każda z drużyn da po pięć koła.
Ja też tak uważam. Dlatego nie będę decydował, gdzie jest więcej, gdzie jest mniej. I obydwie drużyny zgarniają po pięć tysięcy złotych.
Ale my zagraliśmy szybciej.
Mam nie brawa?
My zagrałyśmy.
Możecie, możecie się cieszyć, dziewczyny.
I wszyscy wygraliśmy. No ale nie. Drużyna właśnie Jungle Lions pod przewodnictwem Bożenki protestuje. Ale o co tu chodzi? Tak, fajnie pomagamy, ale miało być, że osoba, że drużyna, która wygrywa, przekazuje. Odbieracie nam wygraną.
I tak już byliśmy takie gotowe na to, żeby się po prostu ucieszyć z tej wygranej, a nie miałyśmy tej możliwości. Czułyśmy, jakby nam coś odebrano.
Miała wygrać ta drużyna, która zebrała wszystkie worki i kosze jako pierwsza. Zrobiłyśmy to jako pierwsze i po prostu uważam, że jest to nie fair.
To po co, po co się starałyśmy? Szybko zbierałyśmy śmieci, żeby wygrać, żeby potem nam mówić, a jednak po pięć koła. I ja tu rozumiem tą drużynę, ich frustrację. Za chwilę muszę iść na dół, odebrać pusty zbiornik na śmieci zmieszane, ponieważ śmieciarka właśnie je odbiera. No i podczas tej kłótni, no proszę państwa, no dochodzi do tego, że naprawdę yy, Ola Tomala może na ten hejt w internecie zasłużyła.
Może nie jest taka niewinna, jak próbuje nas przedstawić, ponieważ dochodzi do kłótni, gdzie dziewczyny z przeciwnej drużyny, które wygrały, argumentują to, że to jest niesprawiedliwe, że o, zostaną obdarte zwycięstwa i nieważne, czy cel idzie dla nich, czy charytatywny, wygrana to wygrana, to Ola Tomala mówi pod nosem, niech spierają, tak, niech spierają. No i Natsu zareagowała moim zdaniem bardzo dobrze. Powiedziała, ej dziewczyny, nie mówcie tak do nas, tak?
Nie.
No zostawcie to.
Zostawcie to już, naprawdę.
Dziewczyny, ja słyszałam, że któraś powiedziała brzydkie słowo, nie mówcie tak do nas, bo to słabe jest. Ja wiem, co, słyszałyśmy to wszystkie, nie?
No i potem ta Milfica, to też jest taki wen, taki yy, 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 taki snek czarny. Nie, taki jakbyś na czarno skunksa pofarbował. I ona, <laughs> moja dziewczyna coś powiedziała?
Brzydkie słowo, któraś z moich dziewczyn powiedziała.
No, słyszałyśmy, niestety, to mega słabe.
Zostawcie. Pierdolę.
Wymsknęło się to spod kontroli, no po prostu się wymsknęło, nie chcąc to powiedziałam.
No nie wiem, która z was to powiedziała.
Ola powiedziała.
Chciałabym, żeby się przyznała ta dziewczyna, która to powiedziała.
Ja to powiedziałam.
No ewidentnie pomiędzy Olą Tomalą a Milficą stoi tylko Ola Ciupa. Fakt, ma bardzo duże piersi i one mogą odbijać dźwięk, no ale wydaje mi się, że aż tak potężne te piersi nie są, żeby dźwięk się odbił. I nie usłyszała Milfica, że Ola Tomala każe spierdolić, tak? I żeby se wsadziły w mordę wygraną. Milfica sprawia, że cała ta drużyna zaczyna, zaczyna mi działać na nerwy. I życzę mi im jak najgorzej. Najbardziej neutralna jestem Ola Ciupa. No ale Ola Ciupa uważa, że powstanie warszawskie wybuchło pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. No i w sumie ta kłótnia to był taki mocny akcent na koniec, bo potem już jest tylko powrót do kempu i odcinek się kończy. Ewidentnie twórcy zarysowali nam już tworzącą, nie, tworzącą się nieufność, niechęć, może delikatną wrogość pomiędzy dwiema drużynami. Co dla gawiedzi jest super, bo da nam więcej konfliktów. Ale śmiem twierdzić, że drużyna, w której znajduje się Natsu, znajduje się Bożenka, jest lekko pokrzywdzona. No ale jak okazuje się, jest to program bez żadnych zasad, więc może czas zacząć dokonać jakiejś asasynacji. A może naprawdę wystrzelić komuś lutę. Mamy dwie potężne antagonistki. Co zadziwiające jest to, że wszyscy sądzili, że Marianna Schreiber będzie główną antagonistką.
A ona zeszła na drugi plan. Może to jest jej plan, gay plan, żeby zejść na drugi plan i pokazać się trochę od innej strony. Tak, czasami zdarzają się te jej nudne monologi pod nosem mówiące, że no coś tam, zrobimy to dla planety, wszystko. I wtedy ziewasz. Więc tu jest szok, bo dwie główne antagonistki to jest Milfica i Ola Tomala. Więc to był odcinek piąty, niedługo odcinek szósty. Dziękuję wam bardzo serdecznie i mam nadzieję, że podoba wam się ta seria. Na razie, cześć.